Dobra, czekaj. Cicho, bo nagrywam!
W opisie macie link do zakładki z konkursami na mojej stronie internetowej, siopająku. Macie link i tam, słuchajcie, są wszystkie prace konkursowe w konkursie na najlepszego grzyba, który...
Jest fajna nagroda!
Dokładnie, a mianowicie 20 zł PaySafe Card to będzie. Już nie można wysłać prac. Już nie można, od wtorku nie można wysłać prac. Więc taka niespodzianka, słuchajcie, o to, bo dopiero teraz pomyślałem, ktoś mi ukradł grzyba. Dopiero teraz pomyślałem, że w sumie mogę taką nagrodę zrobić. No i właśnie taka nagroda będzie.
Już wiem, kto wygrał.
No. I możecie, słuchajcie, głosować na wasze ulubione prace. W tym momencie tu się gdzieś po prawej górnej powinna wyświetlić karta. I to jest ankieta w tej karcie i tam możecie zagłosować. Musicie być zalogowani na YouTubie, to pamiętajcie, żeby zagłosować. No i możecie wybrać, nie wiem, zobaczymy, czy takie to nastawić, czy nie. Prawdopodobnie możecie tam zagłosować na kilka wybranych prac, więc wybierzcie kilka prac, przejrzyjcie, tam macie link, w opisie macie link właśnie do tej zakładki odpowiedniej i tam macie no wszystkie te graficzki. Wystarczy kliknąć na graficzkę i się wyświetla na cały ekran. Cześć, jestem adamowski_10 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku drugiego sezonu Boso przez Minecraft. Dzisiaj ze mną Niedźwiadek.
Dzień dobry.
Niedźwiadek o niku.
GamePixel.
Dokładnie. I tu już stoją tutaj Gaja stoi, kto jeszcze stoi? Dewek stoi.
I stoi jakiś VIP adamowski_10.
Dokładnie, stoi tutaj VIP adamowski_10 na brodatych.
I to tylko na 1.8 i 1.9, na 1.11.
Tak, właśnie problem teraz, kurczę, ogólnie zacznijmy od razu, już wiecie, tak, już od razu rozpocznijmy tak, że już wspominałem o tym w ostatnim odcinku i bardzo, bardzo duże oburzenie się pojawiło. Ja tak jeszcze dokładnie powiem, bo mnóstwo pytań było i tak dalej. Fakty, powiem tak. Rangę youtubera faktycznie straciłem, tak, dokładnie. I tyle, co powiedziałem już w odcinku poprzednim na Skype'ie i tyle, co powiedział Purpos w swoim odcinku, do którego link jest w opisie. Jak nie ma, to znaczy, że zapomniałem. Czyli to, co ja powiedziałem i to, co Purpos powiedział, bo tam ogólnie o mnie wspominał, to jest maksimum, co możecie na razie wiedzieć, więc tyle mogę wam powiedzieć, więcej nie.
Na dzień dzisiejszy. No i fakty są takie, że gram na Skype'ie.
Że w opisie jest link do mojego kanału.
To nieważne. Fakty są takie, <laughs> że gram na Skype'ie.
Ja z nim.
Tak, i że gram na Brodatych, mając rangę VIP-a. No i co też się zadziało? Słuchajcie, ja spodziewałem się, że w momencie, kiedy wejdę na Brodatych, to poznikają mi kuboidy. Okazało się, że na szczęście nie. Ogólnie kuboidy nie poznikały. Ja zaraz się zajmę tym, żeby to ze spokojem sobie tutaj...
1.9, tak?
Tak, w tym momencie 1.9 najpierw. To wszystko w spokoju działało. Tu widzicie, jest 1.9. Dlaczego nie mam miecza? Gin tu.
Napisz coś na czacie, ładnie.
Hejo! Widzicie, piękny VIP. Dokładnie. <clears throat> Tak, więc jestem... Więc spadłem do poziomu GamePixela. Hech, hech, nie no, żartuję. Więc na razie kuboidy zostały.
A, ale fajnie, fajnie, nie? Ty napisałeś hejo, nic nie napisali. A do mnie GamePixel witam.
Bo ze mną się Mix już witał, no kurczę blade.
<laughs> A. Nie, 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 nie.
Ogólnie tak, nie ma non-PvP, to już jest pewne, więc... Oj, więc będę musiał na pewno sobie od kogoś, kto ma SVP Plus bądź youtubera, będę musiał sobie po prostu pożyczyć te kuboidy non-PvP, jeżeli będę miał organizować jakieś eventy. Czekajcie, home list. Home na razie zostały jeszcze, są, z tym, że mam obawy, czy po prostu nie poznikamy za jakiś czas, dlatego kilka, słuchajcie, mam dla was rzeczy. Idziemy, słuchajcie, jako że ja nie potrzebuję za nic w świecie żadnych, słuchajcie, spawnerów, już niejednokrotnie sobie spawnery przywłaszczałem w ogóle, ale nie były mi do niczego potrzebne, to i szkielety, to ja dzisiaj wam, słuchajcie, podam koordynaty wszystkich spawnerów moich. Tam pozostawię, zniszczę kuboidy, pozostawię w skrzynce po podpisie i będziecie mogli sobie zrobić z tym, co zechcecie. Czyli kto pierwszy tam dojdzie, co.
Adam. Ja już się z tobą nie zadaję, bo mam 18 twoich podpisów i to było wszystko, dlatego się z tobą zadawałem od tego 1000 twoich subów. Już nie musimy się kolegować.
<laughs> Dobra, to tepaj do mnie. Ogólnie już w tym momencie będę niszczył kuboidę. To jest spawner szkieletów, jak widać. Koordynaty są następujące. Tu widzicie, w tym miejscu, o tu. Takie są koordynaty.
Ej, jakiś Olaf do mnie tepa, a do ciebie ktoś tepa?
Nie, i nie tepaj nikogo tutaj. Daj no mi te podpisy. O nie, to są diamond skrzynki. Wszystkie daj, bo potrzebne mi.
Jak go postawię, co mi zrobisz?
Ukatrupie. Nie wiem jak.
Nieprawda.
Dobra, to daj te grzybki. No wszystkie mi są potrzebne, no. Kamieniorozłupywalnik śnił. 14, a nie miało być 16?
Nie, nie, nie.
Dobra, grzybić to.
Miało być 18, ale ja mam 4.
Jeszcze raz idziemy na homa. <clears throat> I jeszcze, bo zapomniałem, że przydałaby się w sumie jakaś skrzynka.
Czekaj, ja mogę iść na spawna rozdawać to?
Nie, nie możesz. Słuchajcie, wybaczcie to małe cięcie, ale babcia zadzwoniła. No, takie życie. W razie wracając na home, szkielety. Tutaj, słuchajcie, spawner szkieletów z moim własnym podpisem w skrzynce. Ostatnie sztuki, ponieważ przez pewien czas, no na 1.9 dużo podpisów mi nie zostanie na razie, ale
Dobra, to ja idę na spawn to rozdać.
nie rozdawaj pod tych podpisów, po co? No, mi je potrzebne.
Dobra, już nie mam.
Dobra, tu jest jeden podpis na koordynatach takich. Teraz, dobra, nie ma tu kuboidy, jak ktoś chce, to może sobie postawić, jak ktoś chce, to może zniszczyć spawner, co chcecie zrobić, to zrobicie. I jest jeden mój podpis, Home Zombie 3 bodajże to było, tak?
Ty, tutaj był warp elytra, ale op.
No, to było fajne. Tu niszczymy i macie na takich oto koordynatach teraz. Macie kolejny spawner, tym razem jest to spawner zombie. Dobra, wiecie co? Home, delete, szkielety. Włożyłem. Home, delete, zombie.
A jak ktoś to znajdzie, to co?
Zombie, polecam, zombie. Home, zombie, zombie 1. Jeszcze tu idziemy. <clears throat> Zniszczę. No dobrze, egzamin. Słuchajcie. Bo pewnie was to ciekawi bardzo. Egzamin mi poszedł dobrze, ja tam jestem zadowolony.
Na jedynkę.
Możecie się oczywiście pochwalić, jak wam poszedł egzamin we wszystkich tych trzech dniach, kto z was pisał.
No mi poszedł ekstra, nie?
Mówię, kto z was pisał. Tu na tych koordynatach, tu macie kolejny spawner zombie, słuchajcie. Jeszcze raz, dobra. Home, delete, zombie 1. Home list.
No.
O, jeszcze jeden spawner home. Jeszcze zombie 2. Ło, ja mam 3 spawnery zombie. Zombie 2. <clears throat> Czyli 5, tak, 5 home'ów mi się usunie. Tak by wyszło. No właśnie, tu macie taki na powierzchni, na tych koordynatach jest kolejny spawner zombie. Macie. Ło, to będzie unikat kuboida non VP. Hehe. Jeśli powiecie co, muszę też część zostawić, bo tu nadal chcę raz po raz jakieś eventy organizować, więc wiecie. Więc tutaj typowo, jeżeli ktoś potrzebuje spawner zombie, to po prostu tutaj jest na tych koordynatach. Jeszcze, dobra, home, delete, zombie 2. Home, jeszcze pająki były. <clears throat> Tu myślę, że też już nie będę dawał podpisu, bo to już typowo jak ktoś będzie potrzebował. Więc macie przy trzech chyba spawnerach, tak? Macie podpisy moje, a tutaj nie. Na tych koordynatach tutaj macie kolejny spawner, tym razem pająków jaskiniowych. I home, delete, pająki. Słuchajcie, oczywiście ja pewnie będę potrzebował ohoho, pomocy, a pomocy właśnie będę pewnie potrzebował, bo teraz mogę mieć wszystkiego dwa razy mniej, słuchajcie, więc ja pierniczę. Dobra. Home list. I już to koordynaty mogę wam pokazać. 4 homy. Da się? Da się.
Ha, ha, jak ja to zrobiłem, to ja nie wiem. A ty się w ogóle nie odzywasz, człowieku, kurczę blade.
No bo ja tutaj rozdaję podpisy na spawnie.
Jakie znowu podpisy? Moje?
Nie, no moje, wiesz.
Złapię te podpisy. Ja wam mówię, złapię to jeszcze. Na pewno złapię.
Aha, tyle osób jest na serwerze, a i jest tylko... Czy oni chyba nie wiedzą, co się dzieje, nie?
<laughs> Ktoś rak napisał zamiast tak. <laughs> Polecam.
Cium.
Mój! Nie złapałem, no kurczę.
Kto złapał?
Gdzie on biegł, no? Brawo! Jeszcze, aha, tu są...
Złapałeś podpis. Wow.
Złapałem podpis, ło! Złapałem swój własny podpis, tak? Ha!
Rzuciłem ci pod nogi, tak.
Aha. Słuchajcie, w tym momencie pójdziemy na lobby. Home'ów się pozbyłem, nawet do 4 się udało i w tym momencie udamy się na lobby i pójdziemy na 1.8. Ty też, GamePixel, pójdziesz, nieprawdaż?
<laughs> Nieprawda.
Na 1.8 jest więcej rzeczy i w ogóle, więc to będzie więcej zachodu i na pewno więcej wam rozdam. Dobra, na spawn pójdziemy.
Ja jestem ogólnie na tym... Zniknął ci. Ja. To znaczy dodany nie jestem. Dobra, ja po raz ostatni sobie idę skoczyć z trampoliny.
Co nie jest czytane? A czemu po raz ostatni? Home Lakey. To nie jest żaden ostatni raz, tak? Bo tu dalej będziemy, na pewno tutaj właśnie na tym, tutaj, w tym oto miejscu będziemy. Aha, ile się będzie działo tutaj nadal.
Nieprawda, bo będzie nowa edycja XD.
Nie, ta edycja jest bardzo nowa, więc wiesz. Więc tutaj sobie będziemy raz po raz eventy robić i w ogóle coś za jakiś czas jeszcze. Ale dzisiaj event jest taki, że ja wam rozdaję, kurczę. To jest skrzynia, uff. Myślałem, że
Lol, Adamowski 10 był na spawn.
Czy ja się już przywitałem?
A tu gdzie schowałeś podpisy, też mogę rozdać. Nie mów, że nadal masz tutaj warpa, event Adamowski 10.
<laughs> Jest Adamowski event, warp Adamowski event. Raz, dwa, trzy sekundy.
Ej, boję się trochę skakać. Dobra, jump.
Jest. O, ja stąd nie wyjdę. Jest zablokowane.
Jaki?
Dobra, home list i teraz znowu, bo na pewno mam tu spawnery.
Jeny.
No właśnie, home, dobra, home.
Prawie zginąłem. Kurde, bo ty mnie cały czas odejmujesz.
Aha, tu jest ten domek.
Ty, ale za to masz nadal dwa mistrz OX.
Uhu. No tak, bo jestem mistrzem w ogóle OX-a. Nigdy nie brałem udziału, ale jestem mistrzem. Dobra, to mogę usunąć w sumie home delete. Home delete. Co miałem home delete?
To możesz mnie ten...
Purpose. Home wioska 1.
A masz bacona.
Skąd ty tutaj masz bacona?
Od kogoś tam miałem. Na tej działce...
No, możesz mnie dodać?
Zaraz. Na tej działce, słuchajcie, jakimś cudem nie ma wieśniaków. O, nie są! Home list jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie, chwila. Dom. Raz, dwa. 5 home'ów mi się. Skróciły mi się home'y? Było ich więcej. Ja miałem tak mało home'ów? Czekajcie, ludzie, ja zwątpiłem. Ojeju. Musiałem tyle mieć. Raz, dwa. Jest 5 home'ów! To nie... To ja nie muszę wam odstępywać niczego. Wszystkie ważne są. Nawet nie pamiętam, chwila. Nie, nie, ja zrobiłem spawnery, ale widać. Nie wiem. Super! Słuchajcie, więc jest gitara.
Please, no, dodaj w końcu.
Zaraz!
Pół HP, pół HP.
Home Lake'i. Już cię dodaję. PSLO GamePixel Niedźwiedź.
A może LOL?
Niech ci będzie. Jak nie będziesz bił, to cię nie dodam. A, i tak już byłeś wszędzie, tylko tu nie byłeś jakimś krzywym. A, bo ja chyba kiedyś resetowałem kuboidy czy coś. Kurde, ale gdzieś tu muszę wam zostawić to podpisy, więc... A, skrzynię postawiłem. Co popsułeś?
Nic, nic.
Co popsułeś?
Szukam sobie jakiegoś fajnego seta.
Kto mi po raz 50 włączył tą kurczę peparkę? Tak, pójdziemy na spawn i na random TP i ja na random TP zostawię wam gdzieś, słuchajcie, podpis mój, bo miało być eventowato troszkę. To ja wam to Nie uwierzysz, GamePixel, w jakim miejscu się pojawiłem na random TP.
No w jakim?
Idealnie pomiędzy ścianami dwoma w jakimś domu, czy gdzieś, kurczę. Aha, no field.
A to spoko.
Pomiędzy... Nie no, takie szczęście to... Nie, tu nie ma działki. Aha. Tu zostawię. Skoro nie ma działki, to zostawiam wam tu podpis. Na takich koordynatach jest jakaś stara, zdezelowana stajnia opuszczona. Więc no. Więc możecie tutaj w tym miejscu. Tak jak widzieliście na random TP kordy, to możecie sobie zostawić, wziąć podpisik mój. Ha! Ogólnie też z 1.11, słuchajcie, ludziska, będzie... Jak tu ładnie! Z 1.11 będzie również problem drobny, no bo... Jak wiadomo, VIPy, które były kupowane kiedyś, to one są tylko na 8 i 1.9, więc na 1.11 nie mam VIPa.
Kurde, dasz jedzonko? Bo ja nie mam.
Jak ja się obędę bez kit jedzenia? O nie, dobra, Home Lake, jakoś się obędę. Muszę, wreszcie będę teraz pole kosił normalnie, no wreszcie. Masz tu gdzieś ty jest, tu masz jakiś, kurczę, rycerz. Proszę.
Tak. Tu dalej będę urzędował. A, wiem, skoczymy z góry. Chodź, GamePixel, też skoczę. Skoczysz, w sensie, wiesz. Jest to wszystko, trampolina jest. Jest. Skoczymy, słuchajcie, z góry.
Lepiej nie skacz.
Czemu?
Bo tam nie ma tych trampolin.
To żeś zepsuł.
I nie bierz moich itemów.
Dlaczego nie ma trampolin? Skąd się czemu ich nie ma? Kto zepsuł?
Nie wiem, ale nie bierz moich itemów.
Kurczę blade, jak to się stanęło się? Dalej. Faktycznie nie ma trampolin. Przecież są tu. Ty źle skoczyłeś, z shiftem skoczyłeś.
A, no rzeczywiście.
No właśnie.
To idź ten skakać.
Z tym, że w tym momencie coś zrobiłem dziwnego i żem zepsuł trampolinę. I słuchajcie, i to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia.
Spodoba.
Tak, do zobaczenia w kolejnych odcinkach drugiego sezonu.
Boso przez Minecrafta i nie tylko.
Dokładnie. Był dzisiaj ze mną?
Niedźwiadek.
Dokładnie. No więc do zobaczenia. Pa!
Ludzie, nie wiem, co on miał. Naprawdę nie jestem tego świadomy. Nie jestem. Ale ogólnie mam nowy mikrofon. On. Co? Ale tak mu mikro zrobiło się dziwne, nie? Najbardziej bekowy odcinek na świecie. Najbardziej bekowy odcinek na świecie. Magmamo, p, b, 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 magmamo, p, p, magmamo, motherfucker, co? Nie, nie no, żartuję. Ale tak śmiesznie trochę. Tak se czekam, bo do niego zadzwonił gwiazdor. Słuchajcie tego.
Ej, widzowie, dajcie przelew, no bo nie ma kasy wszystko. Na te niemieckie kiełbasy jestem Janek. Moją pasją jedzenie firanek po godzinach sprzedaję kilogramy jajek. Ostatnio, gdy leciałem na moim masłolocie, zatrzymałem się na płocie i strzeliłem sobie focie. Mógł sobie ziemniakami, zabójczy jak dynamit, ciocia mnie przywitała. Dałem mi winiary, orane nie do wiary, majonez dekoracyjny, do tego rodzynki, ten rym był perfekcyjny, cała ta kraina w gruzach legła, no, spadająca cegła w nią i została marchewka wodośrednio mineralizowana, woda niegazowana od całego, a na cały świat uratowała.